Dzisiaj o spotkaniu apostołów z Jezusem po jego wskrzesienia. Jezus przyszedł do swoich uczniów apostołów przez zamknięte drzwi. Ja tak nie umiem, ale chcę wam powiedzieć, że to była naprawdę bardzo wielka podiata, bardzo seriozna, ponieważ apostoły były takому strachu i w takich przeżywaniach za swoje życie i za wszystko, co wydarzyło że że to zakrycia było nie tylko jakimś zewnętrznym znakiem, ale także ich serce, ich życie było zakryte w strachu. I ty, kiedy wyczuwasz jakiś, jakiś strach, jakiś nie rozumienia tego, co się dzieje, pamiętaj, że Chrystus w Oskryslu i zawsze chce spotkać się z Tobą, że On chce być w Tobie, że On chce te Cię swoim życiem, przebaczeniem, że On jest gotowy jest spotkać się z Tobą, jak i straszasz. Chrystus przychodzi ze słowem Mer wam. Mer to nie tylko poczucia, to... Taki sposób życia, gdzie realnie doświadczasz bliskości Boga, gdzie ten świat jest następstwem własnej spotkania z Bogiem. Ta spotkanie przynosi uczniom, apostołom e, coś nowego. Oni po tej spotkaniu e, stają się innymi ludźmi. Każda spotkanie z Bogiem przynosi nam paraminu, przynosi nam coś e, nowego. Тому не бійся відкрити серце на Господа, який стукає перед дверима Твого серця і хоче увійти в Твоє, твоє життя. Христос Воскрес!